Czy dalej i nadal kontrolujesz swoje życie obsesyjnie? Obsesyjnie muszę mieć to, obsesyjnie muszę dotrzeć na to miejsce, obsesyjnie, jeśli tego nie zrobię, to co inni pomyślą? Puść tę kontrolę. Co masz do stracenia? Zrób sobie taki rachunek. Tutaj już nie mówię religijnie, ale po prostu zrób taki rachunek. Co mam tak naprawdę do stracenia w tym życiu? Jeśli tego nie zrobię, jeśli nie dam siebie w całości, w stu procentach, w dwustu procentach, w tysiącu procentach, co mogę tak naprawdę stracić? A powiem Ci, że nie możesz stracić nic. Nie możesz stracić czegoś, czego tak naprawdę nie miałeś. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej obfitości na polu emocjonalnym, stabilności, spójrz, co trzeba zrobić swoimi emocjami. Dlaczego tak często się denerwujesz? Dlaczego tak często unikasz pewnych sytuacji, które cię stresują? Jeżeli chcesz zobaczyć obfitość na polu emoc- emocjonalnym już było, na polu finansowym, spójrz, jakie wibracje są w tobie, jakie uczucia są w tobie, innym językiem, jakie emocje są w tobie, jakie programy są w tobie, jakie schematy są w tobie. Spójrzcie, sporo tego, nie? Ale wszystko zbiega się tylko do jednego, do tej energii, którą my jesteśmy. Bo jesteśmy duszą, a dusza jest energią. I ostatnie, jeżeli chcesz więcej się zagłębić w duchowość, otwórz się na nowe. Poczuj siebie. Daj sobie pozwolenie na to wszystko. A zobaczysz, że można. Tak, właśnie można. Więc co dzisiaj robimy wszyscy? Poniedziałek. Puszczamy kontrolę, ale z odpowiedzialnością. Puszczamy kontrolę z ufnością, że wszystko działa na naszą korzyść w tym życiu i wszystko dzieje się z pewnej przyczyny, bo jest przyczyna i skutek. To już wiecie, prawda? Coś robimy, coś otrzymujemy. I tak samo jest w waszym życiu. Coś dajecie i coś otrzymujecie. Potrzebujecie wsparcia? Napiszcie do mnie. Tutaj zostawiam link.